Masz mieszkanie w Alicante lub Walencji i wynajmujesz je turystom? Hiszpański Urząd Skarbowy Hacienda chce swoją część. Oto prosty przewodnik, jak rozliczać wynajem i jakie podatki trzeba płacić. Jak rozliczyć dochody z wynajmu wakacyjnego? Zależy od tego, czy oferujesz dodatkowe usługi, takie jak w hotelach. Przypadek 1. Tylko wynajmujesz mieszkanie, bez dodatkowych usług. Nie płacisz VAT, jesteś zwolniony. Rozliczasz dochód w IRPF, hiszpański podatek dochodowy. Możesz odliczyć koszty, prowizja Airbnb, rachunki za prąd, wodę, podatek od nieruchomości i wspólnota mieszkaniowa. Składasz model 100 w corocznym zeznaniu podatkowym. Przykład. Wynajmujesz apartament w Walencji za 100 euro na noc. Nie oferujesz sprzątania ani śniadania, więc nie musisz płacić VAT, tylko deklarujesz dochód w rozliczeniu rocznym. Przypadek 2. Wynajem z usługami hotelowymi. Codzienne sprzątanie, śniadanie, recepcja i takie tam. Musisz płacić VAT 10%. Deklarujesz dochód jako działalność gospodarczą, autonomo lub spółka. Musisz zarejestrować działalność w urzędzie skarbowym, model 036. Składasz model 303, kwartalne rozliczenie VAT i model 390, roczne podsumowanie VAT. Przykład. Masz mieszkanie w Alicante i oferujesz codzienne sprzątanie oraz transport z lotniska. Teraz musisz doliczać 10% VAT do ceny i płacić podatki jak firma. Jakie podatki płacisz, jeśli nie mieszkasz w Hiszpanii, ale masz tam nieruchomość? Model 210, podatek dla nierezydentów co kwartał. 19% podatku od dochodu dla obywateli UE lub 24%, jeśli jesteś spoza UE. Przykład, mieszkasz w Polsce, ale wynajmujesz mieszkanie w Benidorm. Co 3 miesiące musisz zapłacić 19% podatku od dochodu w modelu 210. Jakie deklaracje podatkowe musisz składać, jak mieszkasz w Hiszpanii? Model, kiedy składać, do czego służy? Jakie koszty można odliczyć, aby płacić mniej podatków? Jeśli rozliczasz się w IRPF, możesz odliczyć prowizję dla platform, Airbnb, Booking, czynsz dla wspólnoty mieszkaniowej, ubezpieczenie, rachunki za prąd, wodę, internet proporcjonalnie do dni wynajmu, podatek od nieruchomości IBI, opłaty za śmieci, amortyzację mieszkania do 3% wartości katastralnej rocznie. Przykład. Zarabiasz 10 tysięcy euro rocznie na wynajmie, ale ponosisz 3 tysiące euro kosztów. Płacisz podatek tylko od 7 tysięcy euro. Co, jeśli masz kilka mieszkań na wynajem? Jeśli wynajmujesz więcej niż 3 nieruchomości lub zarabiasz ponad 1 milion euro rocznie, Hiszpania traktuje cię jako firmę i musisz płacić podatek dochodowy dla firm 25% zamiast IRPF. Składasz model 200, podatek od osób prawnych, płacisz VAT 10%, jeśli oferujesz usługi dodatkowe. Jeśli masz kilka mieszkań, warto założyć spółkę z o.o., Sociedad Limitada SL, aby optymalizować podatki. Masz wątpliwości lub chcesz wiedzieć, jak najlepiej oszczędzać na wynajmie?
Za 250 euro Nati przygotuje dla Ciebie szczegółowy biznesplan, dzięki któremu zarobisz więcej i unikniesz błędów.